Ale Arek jest top miesiąca.
Zaczynamy dekorację. Jedenaste miejsce, Wita! Zapraszamy, wielkie brawa dla kolegi. Ustawiamy się od telewizora w stronę podium. Dziesiąte miejsce, Artreju, strata dwa okrążenia. Wielkie brawa.
Brawo, Krzysiu!
Dziewiąte miejsce, Dziodek, strata również dwa okrążenia.
Super, tak jest, tak trzymaj!
Ósme miejsce, Mara, strata okrążenie.
Tak jest, super!
Siódme miejsce, Olej, strata trzydzieści sześć sekund, wielkie brawa.
Brawo, Olej!
Szóste miejsce, Baśko, strata trzydzieści sześć sekund. No i jesteśmy coraz bliżej podium. Piąte miejsce, Kryspin, strata trzydzieści sekund. Czwarte miejsce, Manuel, strata dwadzieścia pięć sekund.
Idziemy, kto dzisiaj stawia. A to za święta Trójca. A że ci dwaj uciekają, Krzysztof.
No i przechodzimy do podium. Trzecie miejsce, Hofi, strata dwadzieścia pięć sekund, wielkie brawa.
Na podium zapraszamy trzecie miejsce. Możecie ustawić się tutaj e, w drugiej strony podium. Gratulacje. Ej, no, ty możecie stać trochę. Spokojnie, zmieścimy się.
Drugie miejsce, Arkadio, strata dwadzieścia sekund.
Ten jest bateria. Słodkowi nie klaskamy.
Gratulacje.
I zwycięzca dzisiejszego wyścigu na dwadzieścia okrążeń, Domino, wielkie brawa.
Organizator sobie ustawił. Ustawione, wszystko wiedzą.
To, to był żart.
Gratulacje. Pan również otrzymuje kartę organizatora za zorganizowanie dzisiejszego etapu.
Najlepszy czas w dzisiejszym wyścigu wykręcił Arkadio. pięćdziesiąt trzy sekundy, dwieście dwadzieścia siedem tysięcznych. Wielkie brawa!
Panowie, czy wszyscy z was wyrażają zgodę na publikowanie zdjęcia na Facebooku?
A.
Chodźcie bliżej siebie, zrobimy zdjęcie pamiątkowe.
Ale to masz z tym kolegą przyszedł.
A może pan, ale zmieścicie się obaj, proszę bardzo, śmiało.
Ej, weź w niego. Nie, bo zarwie tą beczkę.
Chodźcie, chodźcie bliżej siebie, możecie ustawić się w dwóch rzędach, żeby było was dobrze widać. Gotowi?
Chwila, brzuch wciągnę, no.
Dobra, super. Teraz możecie pomachać na pamiątkę. Nagranie będzie na YouTubie, także...
No.